Dzień dobry, tu Wojciech Cejrowski. Ja telemarketingu nie prowadzę, bo sam go nie cierpię. Jeżeli więc dostają Państwo jakieś natręctwa typu SMS-y i telefony, to nie ode mnie, nie z mojego sklepu, tylko ktoś się podszywa pod markę WC. Jedyny prawdziwy mój sklep znajduje się na mojej oficjalnej stronie cejrowski.com pod zakładką sklep, czyli cejrowski.com łamane przez sklep. Tak, to ja, a wszystko inne trochę podobne to już nie ja. A na Facebooku profil prawdziwy nazywa się Sklep Cejrowskiego. Dziękuję za polubienia profilu facebook.com łamane przez sklep Cejrowskiego. Jak ktoś co innego polubił, co wygląda podobnie, to nie mnie polubił, tylko pirata. facebook.com łamane przez sklep Cejrowskiego to ja.
Studio Dziki Zachód.
I taką dostałem cudowną informację ze śpiwora Krzysztofa Skowrońskiego, <laughs> że mam przez jakiś czas sam poprowadzić, a on poszuka sobie lepszego podłączenia. No, to jest bardzo ryzykowne. Panie prezesie, pewnie mnie słuchasz czegoś, radia prywatnego wnet. Dawać lejce Cejrowskiemu to jest ryzyko jak salto mortale w cyrku, bez siatki pod spodem. Bo przyjdą panu, wezmą całe radio, <laughs> a Cejrowski se i tak da radę. No dobra, <laughs> proszę bardzo, tuż przed świętami Polsat puścił nieoficjalną wiadomość, ale puścił. Wycieki znaczy są z Komisji Europejskiej, czyli Komisja Europejska jest nieszczelną, beznadziejną komisją, która nie potrafi nawet własnych sekretów utrzymać na wodzy, tylko po prostu tam jak sito, wszystko wylatuje z nich. Beznadziejne prowadzenie biura to jest, jeżeli zwykły Polsat w Polsce dowiaduje się, co tam w Komisji Europejskiej planują. No więc dowiedział się Polsat i powiedział nieoficjalną wiadomość taką, <clears throat> 22 grudnia to zrobili, że Komisja Europejska, uwaga, od 1 lipca wyrazi zgodę na zerowy VAT na żywność u nas w Polsce. No to żeby rozpakować to jedno zdanie, to z 10 minut by potrzeba człowiekowi. Komisja Europejska od 1 lipca wyrazi zgodę na zerowy VAT na żywność u nas, tak plotkują. Pytanie pierwsze, czemu nie od ręki? Jaki jest problem w ogóle, żeby od ręki? Bo przyfasolić karę za coś tam, że Ziobro im wierzga, albo im Turów wierzga, albo co innego im wierzga, to potrafią przyfasolić radykalnie szybko. Natomiast jak potrzeba zniesienia czy wprowadzenia zerowego VAT-u na żywność w Polsce, to oni od 1 lipca wprowadzą. Pytam, czemu nie od ręki? Co to za patałachy tam pracują, że nie potrafią szybciej? Bo ja bym taką decyzję, skoro już ją podjąłem i nawet wyciekła do mediów, to bym potrafił ją wprowadzić w 12 sekund mniej więcej za pomocą długopisu i kartki papieru. Podałbym sekretarce, powiedział, kochanieńka, pieczątki przystawić i już, i działa. No więc te ślamazary w Komisji Europejskiej chcą to zrobić od 1 lipca. I teraz tak, być może jest to wredne działanie celowe, być może nie wiem, bo to jest wszystko wyciek, więc o plotkach rozmawiamy. <laughs> Taki sezon ogórkowy, tuż po świętach nic się jeszcze nie zdarzyło, plotkujemy. No więc <clears throat> od 1 lipca czemu? Bo latem kupujemy mniej żywności. Zimą człowiek więcej w domu siedzi, więcej żre, bo mu jest zimno, więcej kupuje w sklepie, bo w ogródku nie ma nic. A latem człowiek mniej potrzebuje do sklepu chodzić po żywność, bo coś tam, przynajmniej części populacji, coś wyrosło na działce, w ogródku, tu jakaś marchewka jest, jakieś owoce są i zapychamy się czymś, zajadamy się czymś, co mamy pod ręką na zewnątrz bez VAT-u, tak czy owak, i nam komisja jest do tego niepotrzebna. Więc może dlatego od 1 lipca. Albo jeszcze, żeby Polskę poniżyć. <clears throat> Zakupy za 140 zł moja mamusia wynotowała, będą tańsze o 5,50. No to strasznie dziękujemy. Strasznie panu premierowi dziękujemy, że on do tej Unii na kolanach poszedł, że sobie dżinsy rozdarł na kolanach i że na czole sobie wytłukł, bo tam tłukł na pewno czołem w podłogę, że negocjował i oni się łaskawie zgodzili, że od 1 lipca będziemy mogli oszczędzić na jednych zakupach 5,50. To taka korzyść. Pytanie podstawowe natomiast już bez żartów jest takie, <clears throat> że cała ta sprawa jest poniżająca i gdzie suwerenność? Dlaczego Polska w ogóle pyta kogokolwiek o to, czy we własnym kraju wolno nam obniżyć podatek VAT albo zlikwidować? Dlaczego Polska w ogóle zadaje to pytanie? Czemu premier Morawiecki i jego spółka nie zajmują się suwerennością Rzeczypospolitej? Komu oni i kiedy ją oddali? Jakim w ogóle prawem? Co to jest za komisja jakaś, której żaden Polak nie wybierał nikogo w tej komisji Europejskiej? Oni decydują o naszych podatkach, a nie my sami, bo suwerenność polega na tym, że państwo sami, za pomocą pośredników, za pomocą wyborów decydują o sobie. Między innymi o tym, jakie nakładamy na siebie podatki, żeby nasze państwo istniało. W tym podatek VAT na żywności. No to jest clue suwerenności. I teraz Urzędnicy polscy jeżdżą pytać do Brukseli, prosić w Brukseli, żeby oni się łaskawie zgodzili i jeszcze VAT na paliwo też, żeby się zgodzili obniżyć. To to jest skandal największy. Cała ta reszta, skąd wyciek i czemu od 1 lipca, czemu nie od ręki, to są sprawy w zasadzie poboczne. Natomiast pierwszorzędna jest taka przerażająca dla mnie, żeśmy nawet nie oddali. Rozeszła nam się jak stare gacie w praniu suwerenność, gdzieś po drodze. Na tych wyjazdach do Brukseli, kiedy oni coraz do ważnych urzędników jeździli, żeby podkreślić własną ważność, że ja jadę do ważnego urzędnika, to temu urzędnikowi oddawali w ręce ważne sprawy, zamiast sami je załatwić. Komisja Europejska oświadcza, że polski Trybunał Konstytucyjny nie spełnia wymogów bezstronnego i niezawisłego sądu. No, ja bym to po prostu zignorował, bo dziennikarz Jan Kowalski może stwierdzić coś takiego, który w Paryżu jest korespondentem. No, ktokolwiek może stwierdzić. To kompletnie jest z punktu widzenia Polski nieistotne stwierdzenie i opinia, że Komisja Europejska oświadcza. Komu oświadcza? Bo ja ich na przykład <laughs> nie słucham, w ogóle mnie nie obchodzi, co gadają, więc no, oni tam oświadczają, że Polski Trybunał Konstytucyjny, a co was to w ogóle, <laughs> zajmijcie się może Trybunałem Konstytucyjnym w Zimbabwe, czy gdzieś tam dla odmiany, a nie ciągle polskim. I Ziobro po tym oświadczeniu głupi odpowiedział. No, głupi odpowiada, jak jest głupio zaczepiony, to głupi, ja nie obrażam teraz osoby, tylko stwierdzam, tak na poziomie przedszkolnym stwierdzam fakty. Głupio cię ktoś w przedszkolu zaczepił. Zagadnął cię. Ty słuchaj, ten twój Trybunał Konstytucyjny to tak ci trochę dynda, wiesz? Tak słabo trochę, on mi się w ogóle nie podoba, nie spełnia wymogów, bo powinien sterczeć, a dynda. No i ktoś taka zaczepka. Nie odpowiadamy na głupie zaczepki, no normalnie. Jak odpowiesz, to się wdałeś w głupią gadkę. No ale Ziobro wdał się w głupią gadkę i powiedział, że urzędnicy Brukseli chcą zrobić z Polski swoją kolonię. Że zmierzają do utworzenia państwa federalnego. Odpowiadam panu Ziobro, bo powinien z Polakami gadać, a nie z tymi tam chłopkami z Komisji Europejskiej. Panie Ziobro, urzędnicy brukselscy chcą zrobić z Polski swoją kolonię, bo im na to pozwala polski rząd. Patrz wyżej, przemówienie moje na temat pytania o VAT. Oni chcą zrobić z Polski kolonię, swojego wasala, swojego sługę.
Dlatego, że my im na to pozwalamy. Gdybyś pan się w głupie gadki nie wdawał, bo pan jesteś suwerenny minister i to jest pańska sprawa, jak zadziałać z Trybunałem Konstytucyjnym, a nie Komisji Europejskiej. Gdybyś pan się w głupie gadki nie wdawał, to byś im pan nie pozwolił. Gdyby się minister finansów czy pan Morawiecki, premier, nie wdawał w gadki o wacie, to też byśmy właśnie w taki sposób nie pozwalali urzędnikom brukselskim na wtrącanie się w sprawy polskie i robienia z nas kolonii. <clears throat> A dodatkowe takie moje spostrzeżenie na temat tych Trybunałów Konstytucyjnych, bo ja już to omawiam tutaj w radiu któryś rok z rzędu. Odkąd PiS kandydował jeszcze, to była mowa o tym, że trzeba tam reforma sądownictwa, bla, bla, bla. I ten rząd PiSu już długo trwa, nawet nie pamiętam ile. Krzysztof cały czas w śpiworze utonął i nie może podpowiedzieć, on by z głowy trzepnął, że 8,5 roku, czy ile tam rządzą. Tyle czasu Ziobro nie potrafi, od tylu lat nie potrafi poradzić sobie z sędziami. No to w takim razie dla mnie to jest sygnał, że tam jest ktoś inny potrzebny. Bo Ziobro toczy nieustanną wojenkę pozycyjną. Przesuwają się. Gersdorf dwa kroki w tył, Ziobro dwa w przód, potem Gersdorf go popchnie, to on się znowu cofnie. I tak się przesuwają i toczą tę wojenkę i tę pyskówkę, tę głupią gadkę toczą, a nie ma żadnej akcji. Znaczy Ziobro nie do tego. Tam jakby kto inny przyszedł, to by przeczyścił, załatwił, zrobiłby jeden duży konflikt, który by potrwał jeden krótki tydzień i byłaby sprawa posprzątana. Bo tak to się załatwia. Wchodzi, idzie na konflikt ze wszystkimi, jak ma trudną sprawę konfliktową do załatwienia. Załatwia i ma załatwione. A oni załatwiają po to, żeby się w nieskończoność załatwiało. Takie mam przeczucie. Ja nie znam nikogo z nich. Nie byłem nigdy na żadnym salonie rządowym ani innym.